Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, tym razem materiale, który stanowi odpowiedź na zapytania wielu z Was odnośnie budowania masy mięśniowej. W jaki sposób budować masę mięśniową na diecie ketogenicznej i czy w ogóle jest to możliwe? Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do rzeczowego omawiania budowania masy mięśniowej na diecie ketogenicznej, chciałbym Cię prosić o subskrybowanie kanału. Oczywiście, jeżeli to wszystko, co robimy, Ci się podoba, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które przygotowujemy specjalnie dla Ciebie. No i komentuj, zadawaj pytania. Pamiętaj, że wszystko, co robimy, robimy właśnie dla Ciebie. A zatem przejdźmy do rzeczy. W jaki sposób można budować masę mięśniową na diecie ketogenicznej i czy w ogóle jest to możliwe? Oczywiście wszelkie badania, które tutaj będę cytował, podam Ci na dole, linkując do wszelkich stron, którymi się posługiwałem w trakcie przygotowywania tego materiału. Otóż pierwsza podstawowa rzecz. Jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną, w przypadku diety ketogenicznej mamy do czynienia z tak zwanymi ciałami ketonowymi. Szczególnie istotną rolę tutaj w przypadku budowania masy mięśniowej pełni takie ciało ketonowe jak B H B. B H B, jak się okazuje, jak pokazały badania, jest czymś, co wydzielane czy produkowane w przypadku diety ketogenicznej przez Twoje ciało przysparza Ci syntezy białkowej, czyli zwiększa syntezę białkową. No i uwaga, ma działanie antykataboliczne. Wszelkiego rodzaju badania związane z B H B pokazały jednoznacznie, że obecność B H B w organizmie, w krwiobiegu, powoduje zwiększenie poziomu aminokwasów w krwiobiegu i zmniejszenie oksydacji tychże aminokwasów i też zmniejszenie oksydacji leucyny. Jeżeli oglądałeś, oglądałaś materiał na temat budowania masy mięśniowej, używając do tego I F, link tutaj, pamiętasz o tym, że jest to bardzo, bardzo, bardzo korzystne i bardzo ważne, jeżeli chodzi o wykorzystanie leucyny w trakcie syntezy białka mięśniowego, czyli M P S, Muscle Protein Synthesis. Teraz wiemy już, że w przypadku stosowania diety ketogenicznej mamy do czynienia z pewnymi preferencyjnymi warunkami w postaci obecności B H B, które ma działanie promujące syntezę białka i antykataboliczne. To jest raz. Kolejną sprawą, wyobraź sobie, że przeprowadzono kiedyś badania, gdzie porównano <clears throat> dwie grupy ludzi, którzy trenowali w określony sposób, spójny w dwóch grupach, natomiast stosowali różne protokoły żywieniowe. W przypadku diety ketogenicznej był to protokół, gdzie dieta rozkładała się na zasadzie siedemdziesiąt pięć procent podaży kalorycznej z tłuszczy, dwadzieścia procent z białka i pięć procent z węglowodanów. Natomiast druga grupa pięćdziesiąt pięć procent podaży kalorycznej pochodząca z węglowodanów, dwadzieścia procent z białka i dwadzieścia pięć procent z tłuszczów. Zauważ, jest to protokół nieco podwyższony ilości co do tłuszczów, natomiast faktycznie jest to bliższe tej zbilansowanej tak zwanej diecie. Teraz co się okazało? Uwaga! W trakcie okresu badania zauważono, że przyrosty masy mięśniowej są znacznie wyższe w przypadku diety ketogenicznej, no i spadek masy tkanki tłuszczowej był również większy w przypadku grupy, która trenowała na diecie ketogenicznej. W obydwu tych przypadkach przyrost masy mięśniowej i spadek masy tłuszczowej wynosił odpowiednio na plusie dwa i dwa dziesiąte kilograma i w przypadku spadku masy tłuszczowej dwa i dwa dziesiąte kilograma. W, uwaga, więcej aniżeli w przypadku grupy trenującej na diecie zbilansowanej. No tutaj ujawnia się nieco już zwiększona przewaga w odniesieniu do diety ketogenicznej, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej na tle diety standardowej, zbilansowanej. Teraz uwaga. Pamiętaj o tym, że w przypadku, kiedy stosujesz dietę ketogeniczną, ważną, istotną rzeczą jest to, że stajesz się hybrydą, czyli jesteś w stanie bardzo sprawnie wykorzystywać tłuszcz jako źródło paliwa, no a w momencie, kiedy wprowadzasz co jakiś czas węglowodany, również świetnie to wykorzystujesz, nie wspominając o tym, pamiętasz z materiału o I F i budowaniu masy na I F, link tutaj, że jeżeli trenujesz na czczo, jeżeli nie spożywasz węglowodanów przez długi czas, automatycznie wzrasta, wzrasta Twoja wrażliwość insulinowa, wykorzystujesz w dużej mierze kinazę A M P K, która powoduje spalanie tkanki tłuszczowej w efektywny sposób i dodatkowo jeszcze w momencie, kiedy wprowadzasz węglowodany co jakiś czas, spotęgowane działanie kinazy mTOR powoduje, że te przyrosty masy mięśniowej są znacznie większe w momencie, kiedy stosujesz dietę ketogeniczną, czy też protokół I F i okresowo w ściśle określonym oknie wprowadzasz węglowodany. Teraz jak to wykorzystać konkretnie na ketozę, przekładając to na język życia codziennego? Otóż w momencie, kiedy trenujesz w ketozie, możesz co jakiś czas, co jakiś czas zastosować protokół, gdzie doładowujesz węglowodany zgodnie z protokołem, gdzie dostarczasz piętnaście gram fruktozy, około czterdzieści gram glukozy i dodatkowo dostarczasz jeszcze soli. Chodzi mi konkretnie tutaj o sód, który uruchamia tak zwane receptory S G L U T jeden, które przyspieszają tempo przyswajalności węglowodanów dwa i pół krotnie. To jest jedna rzecz. Kolejnym protokołem, gdzie możesz wykorzystać węglowodany, uwaga, jest, uwaga, uwaga, tak zwana dieta cykliczna, dieta ketogeniczna, aczkolwiek tutaj polecałbym stosowanie tego protokołu w ograniczonym stopniu. Jest to protokół sformułowany przez lekarza i ciężarowca, tak zwanego Di Pasquale, o takim nazwisku pan prowadził grupę zawodniczą, jeżeli chodzi o podnoszenie ciężarów, i polegał ten protokół na tym, że przez pięć dni zawodnicy trzymali się bardzo ściśle diety ketogenicznej, nie spożywali węglowodanów do ilości trzydziestu do pięćdziesięciu gram, natomiast w weekendy było to ścisłe ładowanie węglowodanowe, polegające na tym, że podaż białka obniżasz do piętnastu procent podaży kalorycznej, podaż tłuszczu do piętnastu procent podaży kalorycznej, natomiast siedemdziesiąt procent podaży kalorycznej to węglowodany, czyli istna orgia węglowodanowa trwająca cały weekend, czy też dwa dni, jeżeli przekładasz sobie to na inne dni. Oczywiście tutaj pamiętaj o tym, że jest to protokół, który może się sprawdzić kiedy? W momencie, kiedy jesteś już dłuższy czas na diecie ketogenicznej, to po pierwsze, kiedy masz dużą łatwość wracania do ketozy jako pierwotnego protokołu energetycznego stosowanego w przeważającej części tygodnia. No i w momencie, kiedy po drugie jest to protokół, który po prostu najzwyczajniej w świecie tobie i twojemu organizmowi przypasuje. Pamiętaj o tym, że gdybyśmy rozważali tutaj teoretyczny aspekt, wchodzenie w ketozę w momencie, kiedy masz załadowane ciało glikogenem, może trwać od trzy, cztery dni, nawet i pięć. W związku z tym w momencie, kiedy oto właśnie zaczniesz czerpać korzyści metaboliczne związane z ketozą na koniec tygodnia, znowu zbliża się kolejne okno ładowania węglowodanów. W związku z tym warto rozważyć na przykład ładowanie węglowodanowe trwające jeden dzień, bądź też ładowanie węglowodanowe trwające na przykład jedno popołudnie, gdzie tych węglowodanów załadujesz sobie na przykład dwieście do dwieście pięćdziesiąt gram. Kolejnym protokołem, który może zastosować, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, to uwaga, ładowanie węglowodanami okołotreningowo, czyli w momencie, kiedy załadujesz sobie węglowodany przed treningiem, wówczas masz energię zdecydowanie większą na wykonanie jednostki treningowej i istnieje szansa, że dużą część węglowodanów po prostu przepalisz, czy też całość przepalisz w trakcie ciężkiej jednostki treningowej. Po treningu natomiast załadujesz sobie ilość węglowodanów, o której mówiłem przed chwilą, czyli będzie to około pięćdziesiąt pięć gramów łącznie, gdzie piętnaście gramów to fruktoza, czterdzieści gramów to glukoza i połączone ze spożyciem jakiejś tam ilości sodu, która aktywizuje S G L U T jeden. Czyli kolejny protokół, ładowanie węglowodanami okołotreningowo. No i w zasadzie ostatni wariant, który generalnie na przykład ja stosuję, to wariant, który po prostu pasuje mojemu ciału. Musisz wszystkie te rzeczy wytestować na własnym ciele. Mogę Ci tyle powiedzieć, że jeżeli chodzi o ładowanie węglowodanowe, dla mnie problematyczne było to, że po prostu najzwyczajniej w świecie pękały mi wszystkie koszule. To znaczy w momencie, kiedy załadowałem sobie dużą ilość węglowodanów przez te dwa dni, na trzeci dzień po prostu nie wchodziłem w ciuchy, ponieważ taka ilość glikogenu, która została przyswojona przez organizm, jeszcze połączona z normalną ilością wody, którą spożywam w ciągu dnia, powodowała, że moje mięśnie pęczniały do tego stopnia, że pozbyłem się w ten sposób wszystkich ulubionych koszul. Teraz kolejna sprawa. Gdy mówimy o właśnie protokole związanym stricte z dietą ketogeniczną, tutaj mam dla Ciebie sformułowany, gotowy, sprawdzony przeze mnie protokół, który po prostu nie powoduje, że wychodzę z ketozy. I teraz uwaga, w jaki sposób wykorzystać protokół, o którym właśnie mówię, protokół, który ja stosuję od dłuższego czasu, protokół, który sprawia, że jestem cały czas w ketozie i korzystam metabolicznie i psychofizycznie z dobrodziejstw ketozy. Otóż w pierwszej kolejności kalkulujesz, kalkulujesz sobie ilość białka, mnożąc masę ciała razy dwa. W moim przypadku jest to dwieście gram białka, to jest podstawowa kalkulacja. I teraz uwaga, żeby korzystać cały czas z dobrodziejstw ketozy, muszę, uwaga, muszę utrzymać proporcję pomiędzy białkiem i tłuszczami, żeby tych białek po prostu nie było za dużo. Jeżeli oglądałeś, oglądałeś poprzednie odcinki, to wiesz, że w przypadku diety ketogenicznej ta proporcja powinna być mniej więcej siedemdziesiąt pięć procent podaży kalorycznej z tłuszczu, dwadzieścia procent z białka i pięć procent z węglowodanów. Takim maksymalnym pułapem jest pułap, w moim odczuciu, pułap, kiedy to zrównujesz się z ilością trzydzieści procent podaży kalorycznej białka, sześćdziesiąt pięć procent tłuszczu i pięć procent węglowodanów, ale nie o tym będziemy teraz mówić. Trzymajmy się stricte schematu siedemdziesiąt pięć procent tłuszczu, dwadzieścia procent białka i pięć procent węglowodanów. Czyli jeżeli dwadzieścia procent mojej podaży kalorycznej stanowi dwieście gram białka, bo tyle sobie wyliczyłem z tego wzoru, czyli masa ciała razy dwa, to teraz obliczam sobie na tej podstawie, jaka jest cała podaż kaloryczna, która w tym momencie wychodzi mi, uwaga, jeżeli mam dwieście gram białka i to jest dwadzieścia procent, <clears throat> to będę miał <clears throat> cztery tysiące kilokalorii, cztery tysiące kilokalorii, bo dwadzieścia procent to jedna piąta całości, osiemset kilokalorii z dwustu gram białka razy pięć to jest cztery tysiące kilokalorii. Teraz skoro siedemdziesiąt pięć procent tej podaży kalorycznej mają być tłuszcze, więc tłuszczu wyjdzie mi trzysta trzydzieści cztery gramy tłuszczu, dwieście gram białka, a węglowodanów w ilości pięćdziesiąt. I zauważ, mam tutaj delikatną nadwyżkę kaloryczną i co jest piękne w tym protokole, to to, że w pierwszej kolejności nie wykorzystujesz tej insuliny w takim stopniu jak w przypadku pozostałych protokołów. Mi to pasuje. Przyrosty masy mięśniowej są bardzo, bardzo czyste. Nie będziesz tutaj przybierać i obrastać w tłuszcz, to Ci gwarantuję. No i kolejna sprawa, jeżeli chodzi o tego rodzaju protokoły, tutaj możesz zastosować jeszcze jedną rzecz, która dodatkowo delikatnie zmniejszy nadwyżkę kaloryczną i może spotęgować, uwaga, jeszcze przyrosty, czyli możesz stracić jeszcze więcej tkanki tłuszczowej i obrosnąć jeszcze większą ilość mięśni. Jak to zrobić? Ano wykorzystanie protokołu intermittent fasting w postaci na przykład dwóch, trzech dni, gdzie nie spożywasz białka i w ogóle żadnego makroskładnika do na przykład godziny czternastej czy szesnastej i zaczynasz jeść w tym momencie, w te dni będzie to mniejsza ilość tłuszczu, na przykład w moim przypadku, jeżeli normalnie w ciągu dnia wychodzi mi trzysta trzydzieści cztery gramy tłuszczu, w ciągu takiego dnia, gdzie spożywam tylko połowę dnia moje makroskładniki, tego tłuszczu wyjdzie mi sto pięćdziesiąt, tego białka na przykład postaram się spożyć dwieście gram i w tym momencie ta nadwyżka kaloryczna w skali tygodnia się znacznie zmniejsza, bo będzie ona gdzieś tam w okolicach, dajmy na to, czterech, pięciu, sześciu procent. Natomiast przyrosty masy mięśniowej będą wynikały z aktywowania kinazy A M P K, czyli oksydacji tłuszczów, więc moja tkanka tłuszczowa będzie się zmniejszać, a moja masa mięśniowa będzie się zwiększać z tytułu aktywizacji kinazy mTOR, no i oczywiście z wydzielania i produkcji ciał ketonowych w postaci B H B, które działają antykatabolicznie i promują syntezę białka mięśniowego. Zauważ, te protokoły e, mogą być naprawdę bardzo proste, natomiast co ja proponuję zazwyczaj to to, aby tej diety ketogenicznej trzymać się przez jakiś tam określony czas. E, oczywiście pamiętaj o tym, że jeżeli protokoły związane z węglowodanami Ci pasują w jakimś stopniu, też to stosuj. Natomiast odwołam się jeszcze na sam koniec do badań naukowych. Wiele osób może powiedzieć, że przecież budowanie masy mięśniowej bez węglowodanów nie jest możliwe. A uwaga, jest to jak najbardziej możliwe. Na sam koniec przytaczam badanie naukowe, do którego link zamieszczam poniżej, gdzie jednoznacznie wykazano, że przyrosty masy mięśniowej były dokładnie takie same w momencie, kiedy, uwaga, była znacznie zmniejszona ilość węglowodanów, czyli na diecie niskowęglowodanowej, uwaga, jeszcze co ciekawe, nie ketogenicznej, czyli po prostu były dwie grupy, gdzie grupa spożywała normalną ilość węglowodanów w ilości tam pięćdziesiąt pięć procent, a druga grupa tych węglowodanów miała znacznie, znacznie mniej, dajmy na to około piętnaście procent. Nie pamiętam dokładnie tych procentów, ale przeczytasz sobie w tym badaniu. I tutaj co się okazało, przyrosty masy mięśniowej były identyczne w momencie nawet kiedy tych węglowodanów było bardzo, bardzo, bardzo mało, czyli w przypadku diety tej już zbliżonej do diety ketogenicznej, ale jeszcze nie posiadającej tych wszystkich korzyści, które masz w keto, czyli w postaci B H B, które będzie działało antykatabolicznie i będzie działało promująco, jeżeli chodzi o syntezę białka mięśniowego. Czyli, uwaga, reasumując to wszystko, pamiętaj o tym, że jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej, totalną bzdurą jest to, że na ketozie nie możesz zbudować masy mięśniowej. I tutaj wiele osób jest mocno zaskoczona, że budowanie masy mięśniowej w ketozie może być nawet znacznie łatwiejsze. Po drugie, możesz okresowo wprowadzać węglowodany po to, aby wykorzystywać e, bardzo mocno anabolizujący hormon, taki jaki jest insulina. Po trzecie, możesz w przypadku ketozy zwiększyć sobie spożycie białka, oczywiście pamiętając o zachowaniu proporcji w postaci podaży kalorycznej i rozkładu procentowego makroskładników w ilościach odpowiednio siedemdziesiąt pięć procent tłuszcze, dwadzieścia procent białka i dziesięć, przepraszam, i pięć procent węglowodany, co możesz skalkulować według określonego wzoru i algorytmu. Podam go oczywiście na dole. No i cóż, możesz cieszyć się dietą ketogeniczną przez cały czas, nie wychodząc z ketozy ani na chwilę, budując masę mięśniową. Oczywiście to wszystko zależy od Ciebie, tak czy siak zachęcam Ciebie do eksperymentowania, jeżeli chodzi o osiąganie maksymalnych rezultatów na diecie ketogenicznej, jeżeli chodzi o budowę masy mięśniowej, no i korzystanie z dobrodziejstw ketozy, którą, która na co dzień oferuje Ci całą masę korzyści. Na sam koniec jeszcze powiem Ci, że na dole w opisie umieszczę jeszcze dodatkowo dwa badania naukowe, które pokazują, że przyrosty masy mięśniowej na diecie stricte ketogenicznej są takie same jak na diecie zbilansowanej, ale w momencie, kiedy włączymy węglowodany, automatycznie te przyrosty są znacznie przekraczające przyrosty uzyskane w przypadku diety standardowej. Pamiętaj, niektórzy będą Ci ciągle mówili, że przyrosty masy mięśniowej są niemożliwe i oni mają większe przyrosty niż Ty, jeżeli jesteś w ketozie. Natomiast faktycznie na początku może to jedynie optycznie tak wyglądać, ponieważ mówimy o dużych, a nawet i przeogromnych ilościach węglowodanów, które ludzie spożywają na diecie standardowej, które powodują dużą ilość, przyswajanie dużej ilości glikogenu, który jest magazynowany w mięśniach, a co za tym idzie, również ogromne ilości wody. Tak jak Ci powiedziałem, w przypadku diety ketogenicznej piękne jest to, że to są w miarę czyste przyrosty. Ta masa mięśniowa przyrasta w ilości takiej samej jak w przypadku diety standardowej, <clears throat> przynajmniej, a jeżeli chodzi o czystą ketozę, znacznie większej. No i na sam koniec chciałem Ci powiedzieć, aby nie wierzyć wielu osobom, które będą Ci mówiły, że przyrosty masy mięśniowej na ketozie są niemożliwe, szczególnie jeżeli są to osoby, które nigdy w życiu nie wypróbowały diety ketogenicznej, nie mają w tym względzie wiedzy i będą Ci mówiły, co jest możliwe, a co nie jest możliwe, bo wydaje mi się to, mówiąc bardzo delikatnie i nie używając łaciny, mocnym ignoranctwem w odniesieniu do faktów i badań naukowych, których będę serwował Ci coraz więcej. Zatem buduj masę mięśniową w ketozie, korzystaj z dobrodziejstw tego stanu metabolicznego, no i ciesz się życiem. Serdecznie Cię pozdrawiam, mam nadzieję, że ułatwiłem Ci rozumienie tego tematu. Zapraszam do oglądania następnych materiałów wideo. Pamiętaj o tym, aby komentować nasze materiały wideo, aby zadawać pytania, a my będziemy przygotowywać materiały specjalnie dla Ciebie. Trzymaj się, pozdrawiam Cię ciepło, cześć!